Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.
Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w PL1 TV, witam w rozmowie dnia. Przede mną, jak Państwo widzą, najnowszy numer Warszawskiej Gazety, jeszcze ciepły, prosto z drukarni. Takoż Lisia Kita, która już gościła w naszym programie, póki jeszcze wolno ją posiadać, a ze mną znakomici publicyści Warszawskiej Gazety, którym zawdzięczają Państwo i ten numer, i wszystkie inne. Witam zatem serdecznie redaktorów. Pan Marcin Hałaś, dzień dobry.
Kłaniam się, dzień dobry.
Pan Piotr Lewandowski, dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
I pan Mirosław Kokoszkiewicz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, na początek cytat, który wymienił pan Piotr Lewandowski, a mianowicie posłanka Joanna Lichocka stwierdziła, iż jeżeli okazuje się, że nie mamy większości w Sejmie do przeprowadzenia zmian, które poparli Polacy w wyborach parlamentarnych, a także głosując gremialnie na Andrzeja Dudę, to trzeba powiedzieć, poprosimy o mocniejszy mandat. Musimy jeszcze ten krok zrobić, żeby rządzić samodzielnie, bez obciążeń. Panowie, czyli okazuje się, że polscy rolnicy gremialnie poparli zakaz hodowli zwierząt futerkowych i gremialnie poparli przywilej dla jakichś siekoszołomów, którzy mogą wchodzić na teren ich gospodarstw, odbierać im zwierzęta według swojego widzimisię, w asyście policji będąc, i Polacy popierają takie oto niszczenie polskiego rolnictwa i polskiej gospodarki, bo zagłosowali na PiS. Coś tu chyba nie gra. Na początek pan Piotr Lewandowski może się wypowie jako cytujący te słowa i komentujący poczynanie Jarosława Kaczyńskiego, strasznego dziadunia. Panie redaktorze.
No muszę powiedzieć, że kiedy przeczytałem tę wypowiedź Joanny Lichockiej, pani poseł, to klapki spadły mi z nóg, bo z tego wychodzi, że tak jak pani zauważyła, wyborcy PiSu poparli ustawę futerkową wraz ze wszystkimi jej aberracjami, a jest to totalny bubel prawny, nie mówiąc już o tym, że jest nasączony lewacką ideologią. Właśnie <clears throat> między innymi zakaz hodowli zwierząt na futra, likwidację tych biznesów legalnych dotąd w ciągu roku, uprawnienia dla organizacji tak zwanych prozwierzęcych, a w istocie antyhodowlanych, które będą takim zielonym ormom mogącym sobie wkroczyć wszędzie i pod byle pretekstem zarekwirować zwierzę.
Poparli również zapewne zakaz uboju halal i na mięso koszerne, co jak prognozują przetwórcy z tej branży, z miejsca zbije ceny skupu żywca wołowego o 2 do 3 zł na kilogramie, a w przeliczeniu na jedną sztukę zwierzęcia to będzie od 1000 do nawet 1500 zł. Na jednym zwierzęciu, zaznaczam, sprzedanym. Do tego Polacy gremialnie poparli ustawę Bezkarność Plus, która pozwala urzędnikom uniknąć odpowiedzialności za przekroczenie przepisów, jeżeli tylko jakoś uzasadnią, że to przekroczenie miało na celu zwalczanie pandemii strasznego koronawirusa COVID-19. Także no, to jest kompletna aberracja jakaś. No, warto pani poseł wytłumaczyć, że Polacy zagłosowali, głosując na PiS, myśleli, że głosują za czymś kompletnie innym, przepraszam. Tak.
Posiadanie kota teraz może być ryzykowne.
No właśnie, nie chciałem się z tym kotem za bardzo afiszować, bo za chwilę właśnie jakieś ekologiczne ormo mi tu może wkroczyć i badać, czy mój kot Biszkopt jest tutaj należycie traktowany w tym domu. W każdym razie warto przypomnieć pani posłance, że Polacy głosując na PiS myśleli, że głosują na coś zupełnie innego. Na Polskę suwerenną, mocną, praworządną, na Polskę, gdzie zostaną ukrócone dotychczasowe kliki wyhodowane na przestrzeni całej trzeciej RP, że będzie to Polska mocna również konserwatywnymi wartościami, a tymczasem wychodzi, że zagłosowali, no już sam nie wiem na kogo, czy na bezideową partię władzy od ciepłej wody w kranie, czy na jakichś kompletnych karierowiczów w typie szefa młodzieżówki Michała Moskala, który nie waha się twierdzić, że wojny kulturowe w ogóle są nieważne, to jakiś przeżytek i musimy się zająć innymi sprawami.
No na przykład musimy się zająć obliczaniem tego, ile miejsca ma nasz zwierzak domowy. Tu pan redaktor Marcin Hałaś przywołał z kolei posła Grzegorza Brauna, który obliczył, że jeżeli taki domowa sunia się oszczeni i będzie miała 5 szczeniąt, to trzeba zapewnić im kojec o powierzchni 27 metrów kwadratowych. Pan redaktor Marcin Hałaś posiada kotka, pieska albo inne zwierzątko, któremu musi zapewnić osobny pokój w swoim mieszkaniu, panie redaktorze?
Ja w tej chwili nie posiadam, natomiast jeśli chodzi o wypowiedź posłanki Lichockiej, to błyskawicznie przyszedł mi na myśl taki dawny serial, zapewne osoby z mego pokolenia pamiętają, czeski serial Szpital na skraju miasta, Nemocnice na skraje mesta. I stamtąd pochodził taki bardzo kiedyś znany, wręcz kultowy cytat: gdyby głupota miała skrzydła, siostra jakaś tam fruwałaby niczym gołębica. No ja myślę, że po takiej wypowiedzi ten cytat, mimo szacunku dla kobiet, można w pełni odnieść do pani posłanki Lichockiej, także Gdyby pewne braki intelektualne miały skrzydła, pani posłanka fruwałaby jak gołębica, jak jaskółka, być może lewitowałaby w kosmosie, chociaż ona tam już od dawna lewituje, jak się wydaje. A tutaj jeszcze sprostowanie do tego, co powiedziała pani Aldona, bo tam leży piękny lis. No normalny mężczyzna chciałby kupić żonie naturalne futro, a normalna kobieta woli naturalne futro od sztucznego.
Dlatego on tutaj leży. <laughs>
Właśnie, pani powiedziała, że dopóki nie zabronią go nam posiadać. Otóż w tej ustawie ta ustawa nikomu nie zabroni posiadania naturalnego futra. Natomiast jeżeli ów normalny mąż będzie chciał kupić żonie piękne, naturalne futro, to zarobią na tym już nie Polacy, ale Duńczycy, Rosjanie czy Ukraińcy, bo to nie jest tak, że my zakażemy, to znaczy nie my, partia władzy PiS zakaże hodowli zwierząt futerkowych w Polsce i ta hodowla zniknie. Nie, ona się przeniesie do innych krajów, przeniesie się do krajów, gdzie normy nie są żadne przestrzegane, jak na przykład na Ukrainie. Ja ostatnio byłem na bazarze we Lwowie. Proszę sobie przypomnieć, co się dzieje u nas w stosunku do karpi. Ratujemy karpie, Maja Ostaszewska, gdzieś tam skazano handlarza, który zgilotynował karpie, sprzedając przed świętami, a we Lwowie na stoisku rybnym wygląda to tak, że po prostu karpie sobie żywe pływają w jakiejś beczce, a sprzedający wyskłada 5 żywych karpi na ladę, żeby one tam były jako swego rodzaju ekspozycja towaru. Te karpie tak sobie 4 godziny leżą i się podduszają, to znaczy 40 minut albo 3 kwadranse sobie leżą i się podduszają, potem wędrują z powrotem do beczki, a na wystawę idą inne karpie. Więc ja myślę, że jeżeli zakażemy hodowli zwierząt w Polsce, gdzie jednak mimo wszystko pewne normy dotyczące tak zwanego dobrostanu zwierząt są przestrzegane, no to te same zwierzęta, norki, lisy, szynszyle będą hodowane na Ukrainie, będą hodowane w Rosji, która zgarnie cały zysk polskiego rolnictwa, a o humanitaryzmie hodowli nie będzie można mówić. No, niestety do takich absurdów doprowadziło Prawo i Sprawiedliwość, a właściwie jakaś taka osobista obsesja Jarosława Kaczyńskiego i kilku przybocznych z panią Lichocką i panem Czabańskim. I tutaj jeszcze na koniec ostatnia refleksja. To wszystko, co obserwowaliśmy przez ostatni tydzień Zjednoczonej Prawicy, czy przez 2 tygodnie, no to jest pełna ilustracja pewnego znanego powiedzenia o socjalizmie, że socjalizm bohatersko rozwiązuje problemy, które sam stworzył, więc mniej więcej od półtorej tygodnia Zjednoczona Prawica, a właściwie elita polityczna PiS z Jarosławem Kaczyńskim bohatersko próbują rozwiązać problem, który sami stworzyli, stworzyli go zupełnie niepotrzebnie i jest to zupełnie niezrozumiałe nawet dla tak zwanych twardych wyborców Prawa i Sprawiedliwości.
No tutaj może liczyli na przyciągnięcie tego lewicowego elektoratu, lewackiego elektoratu i zapomnieli zupełnie, że ich elektoratem był elektorat wiejski. Ale tutaj panowie powiedzieli coś fajnego o uskrzydlającej głupocie. Ja jak sobie tak na to patrzę, to w szerszym kontekście kojarzą mi się jeszcze dwa nazwiska, pani Ursula von der Leyen i pani Vera Jourowa, które chyba też szybowałyby jak sokoły wędrowne, gdyby głupota uskrzydlała, albowiem Unia Europejska znowu wzięła się za grillowanie Polski, przyjmując za prawdę ewidentne kłamstwo jakiegoś gejowskiego współczesnego politruka. Pan Mirosław Kokoszkiewicz na ten temat w warszawskiej gazecie napisał: Panie redaktorze, szybowałaby Jourowa i jej koleżanka z Brukseli, pani Ursula von der Leyen nad ziemią, gdyby głupota uskrzydlała?
No dla mnie to od dawna te obie panie to już są gołębice. Ja piszę w tym właśnie w dzisiejszym numerze, w tekście Zakaz skrętu w lewo. Piszę, ale chciałem pokazać w tym tekście, jak bardzo mylili się wszyscy ci optymiści z prawej strony sceny politycznej, którzy mówili niejednokrotnie, że po kolejnych wygranych wyborach przez PiS, Berlin, Bruksela i ci miejscowi donosiciele zaraz spuszczą nieco z tonu, pogodzą się z faktem, że zmiana władzy w Polsce to nie był tylko zwykły przypadek przy pracy. Oczywiście odnoszę się tu właśnie do tej ostatniej debaty w Parlamencie Europejskim, w której znowu zaatakowano Polskę przez powielanie fake newsów i zwykłych, ordynarnych, bezczelnych kłamstw. I przecież nie oszukujmy się, oni wszyscy wiedzą, że atakują Polskę za pomocą kłamstw sprokurowanych tutaj na miejscu i ja nawet wysuwam taką tezę, że kto wie, czy te słynne tablice z tymi strefami wolnymi od LGBT to nie było <laughs> zlecenie, które wykonał tylko ten tęczowy, ten Bart Staszewski.
Być może, natomiast no cóż, no nie da się ukryć, że tutaj pogróżki płyną z Brukseli. Natomiast w Polsce sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie. Jarosław Kaczyński, panowie, informacja z wczoraj, zanim jeszcze Warszawska Gazeta się drukowała, to się okazało, że Jarosław Kaczyński będzie superministrem. To w ogóle zdaje się, że któryś z panów też wspomniał o tym, że po co nam właściwie parlament, po co nam Sejm, po co nam Senat. Zgromadzi się trzech liderów, coś sobie ustalą. No to się okazuje, że nawet trzech jest niepotrzebnych. Po co nam premier, po co nam prezydent? Jarosław Kaczyński bierze trzy sektory siłowe. W zasadzie już nawet nie ukrywa, że nie steruje z tylnego fotela, tylko steruje wprost. Ten pomysł to chyba jeszcze coś bardziej zaskakującego niż ta nieszczęsna ustawa futerkowa. Jak panowie sądzą?
No to jest generalnie jeszcze gorsza proteza niż funkcjonowała do tej pory, kiedy Jarosław Kaczyński rządził czy kierował rządem jako nieformalny naczelnik państwa z siedzibą na Nowogrodzkiej. No teraz wchodząc do rządu, kto tak naprawdę będzie komu podlegał? Premier Morawiecki prezesowi Kaczyńskiemu, czy prezes Kaczyński premierowi Morawieckiemu? Z jednej strony jest podwładność rządowa, z drugiej strony partyjna. No, była jasna, klarowna sytuacja. Rząd Zjednoczonej Prawicy mógł 3 lata rządzić spokojnie i zajmować się naprawdę ważnymi sprawami, a zrobili to, zagmatwali, nie polepszyli. No ja myślę, że ten konflikt mimo wejścia Jarosława Kaczyńskiego do rządu dalej gdzieś się będzie tlił, bo jak gdyby mleko się rozlało, brzydko mówiąc, smród poszedł, a lewacy tylko będą mieli używanie z tego, bo będzie to woda na młyn ich propagandy. Kiedyś żartowano, że Jarosław Kaczyński rządzi z tylnego fotela, teraz będą żarty, że wicepremier rządzi premierem. No ja się pytam, po co? Po co te wszystkie protezy, po co te wewnętrzne zawirowania? Nie wiem.
Jarosław Kaczyński ma plan, jak w reklamie, redaktor Kokoszkiewicz?
No to znaczy plan, ja to spodziewałem się tutaj bardzo komicznej, może taka z łezką wokół taka, ale komiczna sytuacja. Wyobraźmy sobie, że prezydent Duda zawetuje tą ustawę. No i co się może okazać, że PiS odrzuci weto prezydenta głosami lewactwa, towarzyszy pana Czabańskiego z SLD. I to ja <laughs> sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, jak elektorat zareaguje, jeżeli PiS będzie odrzucał weto prezydenta głosami komuchów. No bardzo ciekawie nam się tutaj szykuje dalsze prace nad tą ustawą.
A pan redaktor Piotr Lewandowski, straszny dziadunio, czyli Jarosław Kaczyński, realizuje jakiś swój plan, którego małe muszczki wszystkich Polaków nie są w stanie ogarnąć, no bo mam wrażenie, że od tygodnia nie są w stanie zrozumieć, co się Jarosławowi Kaczyńskiemu stało, że nagle zaczął niszczyć polską gospodarkę, polskie rolnictwo i to jeszcze w dobie pandemii prawdziwej czy udawanej, ale ograniczającej nas gospodarczo mocno. Więc jaki jest plan Jarosława Kaczyńskiego? Panie redaktorze, może pan zgadnie.
No ja powiedziałbym, że syndrom strasznego dziadunia niestety się pogłębia. No, wziąłem sobie ten tytuł od Marii Rodziewiczówny. Jeżeli ktoś jeszcze czyta w tych czasach Marię Rodziewiczównę, to była taka głośna powieść swojego czasu Straszny Dziadunio, o takim majętnym ziemianinie, dziaduniu Polikarpie, który swojego podopiecznego Hieronima tak doświadczał życiowo, że ów Hieronim, bardzo zdolny młodzieniec, o mało co nie przypłacił tego koniec końców śmiercią. Tyle, że dziadunio Polikarp na koniec się jednak zreflektował i opanował. W przeciwieństwie do Jarosława Kaczyńskiego, który cały czas z uporem maniaka brnie w te błędy, od których zaczął. No to się zaczęło w gruncie rzeczy już wiosną od forsowania wyborów korespondencyjnych, które w tamtych warunkach były nie do przeprowadzenia. A teraz mamy kolejną jakby odsłonę tego. No, według mnie to wejście do rządu Jarosława Kaczyńskiego, o ile ono faktycznie dojdzie do skutku, bo na razie jeszcze nie jest to na 100% pewne, ale jeżeli dojdzie w charakterze takiego super wicepremiera, który to jest ruch rozpaczliwy. Jarosław Kaczyński zorientował się, że te konflikty nabrzmiały do tego stopnia, bo do pewnego momentu to były takie typowe koalicyjne konflikty tam o parę stołków powiedzmy, ale od momentu wejścia z ustawą futerkową i ustawą Bezkarność Plus, no to już się przerodziło w o wiele poważniejszą sprawę i Kaczyński uznał, że musi nałożyć taką czapę na ten cały rząd, stworzyć sobie taki super resort siłowy, gdzie będzie jednocześnie takim oberszefem MSWiA, oberszefem Ministerstwa Sprawiedliwości i oberszefem MON-u, takie trzy w jednym. Czyli Kaczyński będzie takim super siłowikiem, jak to Rosjanie mówią o resortach siłowych. I tutaj no, szykuje się kompletna groteska, bo premier Morawiecki, wszyscy wiedzą, że w tym rządzie nie będzie już miał kompletnie nic do powiedzenia, bo wszystko będzie musiało zostać uzgodnione z Jarosławem Kaczyńskim i dopiero kiedy on zapali zielone światło, to ewentualnie jakieś tam ruchy będą mogły być wykonywane. Przy okazji ubezwłasnowolni totalnie Zbigniewa Ziobrę i Solidarną Polskę, o co chyba w gruncie rzeczy mu chodzi, bo chodzą jeszcze słuchy, że PiS ma mieć swojego sekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości, czyli też jakby taką swoją wtykę, swojego kontrolera. To na jakiś czas może wytłumić konflikt, ale jak ta pokrywa odbije pod ciśnieniem wewnętrznej pary, to z prawicy może nie być już co zbierać.
A no właśnie, panowie, nie wiemy, czy Jarosław Kaczyński będzie nadpremierem i superpremierem. Jeszcze nie wiemy, pewnie się dowiemy za parę godzin. Ale wiemy jedno, jest już najnowsza Warszawska Gazeta, w niej znakomite artykuły, o których kilka słów państwo już usłyszeli, a oprócz tego jeszcze wiele więcej, bo także o tym, co się kryło w szafach Nowaka i dlaczego teraz wszyscy się martwią, żeby nie zaczął chłopina gadać, a także o pandemii, szczepionkach i wielu, wielu innych sprawach ważnych. Jak to wygląda, Państwo już troszeczkę słyszeli. Zapraszamy do Warszawskiej Gazety, zapraszamy do PL1 TV, a dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę. Razem z moimi znakomitymi kolegami redakcyjnymi byli z nami pan Marcin Hałaś, dziękuję.
Kłaniam się, dziękuję.
Pan Piotr Lewandowski, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
I pan Mirosław Kokoszkiewicz, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zapraszam do PL1 TV. Będzie wiele ważnych tematów, będziemy mówili prawdę. Prawdę niezależnie od tego, czy się komuś ona podoba, czy nie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.